Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj e, chciałem nagrać dla Was odcinek o rozrodzie królików, o tym, jak e, dopuszczam samicę i co robię, żeby mieć większe prawdopodobieństwo, że będę miał dobry procent wykotów. Dzisiaj mi została już do dopuszczenia tylko ta samiczka biała od tych młodych. Te młode już mają. No, ona się widzę podłożyła, pewnie maruje, bo siedziała obok niego, chociaż się lepiej podkładały trochę. No nie wiem, czy to będzie coś z tego. Niezachętne jest. No ale go nie odgania w sumie, to może coś wyjdzie. Ewentualnie będzie trzeba wziąć sznurek i przykry... złapać jej ogonek, bo widzę, że coś tak niezbyt, niezbyt. Bo dopuściłem już wczoraj tą i, przed... i wczoraj też o tą dopuściłem białą, o czarną i te dwie przedwczoraj. No nie wiem. No nie ma rui samiczka. Ale fajnie by było ją dzisiaj dopuścić, bo wszystkie się ładnie dopuściły, to może akurat w jednym tygodniu by się okociło całe towarzystwo. No dobra, jakiś weźmiemy sznurek, żeby będzie jej lekko ogonek podtrzymać. Bo wtedy nawet jak samiec z nią, na nią z dobrym skutkiem skoczy, to wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że następnym razem po, pobierze. Może rui prędzej dostać niż tak normalnie. Gdzieś miałem sznurek, ale no nie wiem. Dobra, zaraz się przejdziemy, sobie przyniosę sznureczek i w międzyczasie wam opowiem o tym zakacaniu. No to następująco to wygląda. <clears throat> E, samice aktualnie dopuszczam dwie dzienne, wcześniej, że dwie dziennie. Wcześniej dopuszczałem nawet e, trzy, ale wtedy wydaje mi się, że to jest mało skuteczne i dwie dziennie to już jest tak optymalnie, że i dopuszczamy dwie, że od razu czasu nie marnujemy, ale też jest duża skuteczność. Pewno dużo większa niż że dopuszczamy trzy razy dziennie. Dobra. Robię coś takiego. Widać? O, prze przełożyłem po prostu, żeby to zacisnęło się na ogon. <clears throat> No idź, samczyk, idź. Sio.
Dobra, już widzicie, już ją złapałem. Trzymam lekko, jakoś nie, nie naciągam bardzo. O, tutaj między łopatkami, żeby równo szło. Można to na łopatkach o tak dodusić między łopatkami, ja tak bynajmniej robię. Jakiś samczyk. I zakładam gdzieś tak w połowie, w, w dwóch trzecich ogonka. Okej. No, ułożyć trzeba tą samiczkę. Jakoś bardzo agresywna nie jest do samca, ale też się nie chce za bardzo dopuścić. No idź, poczekaj, poczekaj chwilę. Ułożymy ją, żeby się rozciągnęła. No i dobra. Tam w tamtej klatce było mi wygodniej dopuszczać, ale teraz było zimno. Chyba samiec tam wróci teraz, jak jest ciepły. No, siedź, samiczka. No, kryjesz czy, czy nie kryjesz? No, wracając do tematu. Eee, no to tak, dopuszczam dwie dziennie i ja potem zawsze poprawiam i przeważnie w odwrotnej kolejności niż dopuszczałem, w sensie, że zaczynam od ostatniej, potem poprawiać, ale, ale chyba tym razem poprawię tak normalnie, bo tutaj wszystkie o ta się... Chwila, ta ładnie się da dopuścić chyba, tak. I ta też. One też się podłożyły, ale widziałem, że miały wczoraj jakąś ściółkę przekopywały, to nie wiem. Wolę poprawić po prostu. No chodź tu. Co za stworzenie. Chciałbym tą samiczkę dopuścić białą, żeby mi to wszystko ładnie się zgadzało. Nie wiem, czy było widać, że pokrył, ale na pewno było słychać. U, bo u niektórych podobno sami samce piszczą, jak yy, z dobrym skutkiem pokryją, lub też yy, no odsuń się, muszę ten sznurek zdjąć. Piszczą lub yy, jakoś, no piszczą. U mnie akurat tak jakby warczy bardziej. Ale też zawsze jest, no, kiedyś na przykład nie wyrzucał skoków do przodu, a teraz jest taki skurcz. To, to potem bardzo wyraźnie widać, że był skuteczny zakot. Bo to samo, że samiec skacze, to nie oznacza, że coś z tego będzie. I no, tutaj jak widać on ładnie pokrył.
Ostatnio ta samiczka bodajże chyba za pierwszym razem pobrała, bo się w pierwszym terminie okociła. I chyba nawet właśnie też z przytrzymywaniem, więc sprawdza się ten sposób. I to o ta samiczka też wśród tych. Ta, o tu na przykład ta samiczka wtedy miała ruje, jak dopuszczałem i dwa razy dopuszczałem, a i tak nie pobrała. A ta z przytrzymaniem za pierwszym razem pobrała, więc sposób jak najbardziej się sprawdza i no, raczej jakoś dużo gorszy nie jest od tego dopuszczania w rui, ale wiadomo, jak samica ma ruje, no mi się poszczęściło, że ta, ta, ta i ta miały ruje, ładnie się położyły, nawet się nie męczyłem o tą pokrył praktycznie no pięć sekund po tym, jak do klatki włożyłem, więc naprawdę dobry wynik. No i co jeszcze? Takie ostatnio dodaję dodatek, yy, tak do paszy Dolmix yy, K R R N, yy, Extra R N i to jest na rozród. I ja tak na przykład jak rozrabiam te ziemniaki z yy, osypką, to dosypuję do tego troszkę, tam wiadomo, zgodnie z dawkowaniem, żeby nie przesadzić i wydaje mi się, że to też może pomagać na zakoty i dla samca pewnie jest też pomocą. A co jeszcze? Niektórzy stosują Rabitin, ale mi się wydaje, że to dość drogo wychodzi i on też zwiększa ilość młodych w miocie. Mi to nie jest potrzebne, gdyż no tak jak ta urodziła dziesięć, wychowałaby dziewięć, to ma osiem w tej chwili. No ale jednak no dziesięć, no załóżmy nawet, żeby jedenaście urodziła potem, no to po co ma samica marnować składniki odżywcze i substancje yy, mineralne, jakieś witaminy na to, żeby urodzić jedenaście, jak potem i takie trzeba odrzucić. No w najlepszym wypadku to przełożyć, ale o tak jak przed samica tam mniej urodziła, to nie mogę jej przełożyć, bo ona po prostu słabiej karmi i ona gdzieś tak maks siedem będzie wykarmiała. Bardzo jestem ciekawy. O, patrzcie, jak przekopuje, widzicie? Kubkę tu. Z samego końca przesunę aż tutaj. Jutro tą dopuszczę, a potem o tą dopuszczę. Ona też trochę przekopuje, ale ta to w ogóle jakoś, nie wiem, szalona jest. No i e, ten, kontynuując. Nie zawsze można przekładać, bo o tak jak ja przełożyłem do tej i do tej, to ta urodziła jedenaście żywych, ta siedem żywych i jednego martwego. Tutaj dołożyłem, że miała dziesięć i ta, że miała dziesięć. No to nie wykarmiły wcale o te dwie. No ta dała radę dziewięć wykarmić. Jeden miała dziesięć, ale jeden był jakiś słaby, to przełożyłem do tej. I dziewięć widzę, że tak w porządku będzie. I tak, bo od początku było dziewięć, to było jeszcze troszkę ładniejsze zawsze, bo wiadomo, więcej siary by wypiły, no ale i tak bardzo ładnie. No, w sobotę będę je odsadzał. Przełożę je o tam, w tamtym rogu, gdzie zawsze króliki siedziały. I ten... I jeszcze a propos dokacania, to wiadomo, można jakieś wydłużać. Poczekaj sobie. Oj. Dobra, niech siedzi samiczka, po co ma kryć na pusto.
Mm, no i wracając do tematu, patrzcie, jakie ładne króliczki, już sześciotygodniowe, prawie siedem tygodni będą miały w sobotę. No i idź tam. E, no to można wydłużać dzień świetlny, w sensie jak ktoś ma na przykład w pomieszczeniu króliki, to można dłużej świecić, e, światło na przykład i wtedy na przykład do dziesięciu godzin świecenia wydłużać i to też pomaga. A no i ogólnie trzeba dobrze karmić, yy, dodawać jakieś warzywa, w, zwłaszcza w okresie przed zakoceniami i po zakotach, żeby samice miały e, substancje odżywcze i składniki pokarmowe odpowiednie do wytwarzania tych płodów, bo no wiadomo, z powietrza to się nie bierze, muszą mieć z czego jednak tą masę wytworzyć. No trochę to jest masa przy okazji, no jest to na pewno energochłonne i samica musi dużo więcej jeść i dużo lepiej jakościowo. E, no. U mnie samice w tym okresie dostawały bodajże dyni trochę i marchwi. Ale wiadomo, nie każdy ma dynię, to jakaś marchew, buraki opasowe. No i co jeszcze? Ja mam taki dodatek Amvit, on jest na odporność, ale też jest wskazany dla samic w okresie zakoceń i no i też go daję. Ostatnio dostawały, wszystkie miały Amvit i teraz multiwitaminer, to też to jest na pewno korzystne, akurat tak popadło, że zapomniałem o tym multiwitaminerze. O, patrz jak na... tam skubie, tu dłubie, no tragicznie. Ale dopuszczę, może i przejdzie. O, patrz jaki zdolny. Co tam, maluszku. No i zastanawiam się, czy coś jeszcze pominąłem ważnego. Ale chyba nie. No i tak jak o tutaj, o te samice, które, o ta samica i ta samica urodziły szóstego i piątego, to wydaje mi się, że półtorej miesiąca przerwy jest od wykotu, to jest tak odpowiednio. No półtorej, dwa miesiące, że jak to karmi, u mnie to dostają dodatki, mają zboża pod dostatkiem, siano mają i dodatki do wody, więc nawet te maluchy, mimo że jest ich osiem, dziewięć, to takie ładne są. Dałby tej samicy spokój, to męczy, no ale trudno. Zaraz skończę odcinek, to ją przełożę. No i yy, co jeszcze? Mm, no, im lepsze żywienie, im intensywniej się żywi, tym można częściej dopuszczać. Ale jak ktoś tak żywi na załóżmy zboże, siano, zwykła woda, to i tam za bardzo warzyw nie, no to tak myślę, że z dwa, trzy miesiące, dwa miesiące po wykocie to minimum, żeby zostać wstęp, ale myślę, że to nawet za mało, z trzy miesiące po wykocie dopiero dopuszczać, myślę. No i trzymajcie kciuki, żeby ta samica wyzdrowiała i chyba to by było tyle. Jak jakieś pytania macie, to piszcie w komentarzach, ja odpowiem albo w następnym odcinku, albo w komentarzu wam odpowiem. No to trzymajcie się i trzymajcie kciuki też, żeby samice ładnie się zakociły. Cześć!